Tak, witajcie. Witajcie. <laughs> Tak wygląda zorza polarna na Westlandzie. Dokładnie tak. Tak są właśnie podświetlane szklarnie. A że dzisiaj chmury są niskie, to ładnie się odbija światełko. Kurwa, jakby dzień wstawał, nie? A to jest godzina druga zero dziewięć. Nie lubię poniedziałków, no. Kurwa, jak ja to pamiętam, jak ja to pierwszy raz w nocy jechałem, mówię, kurwa, co to jest? Zorza polarna, czy co? No wygląda jak, nie? Jak zorza polarna wygląda. To jest właśnie to. Orchidee, kurwa. Są ciepłe szklarnie. Trzeba je naświetlać, kurwa. Żeby kwiatki rosły. Tak. A mi się odbija w tej szybie, kurde.
Dzięki.
No kurwa, jak w dzień.
Teraz jeszcze jeden numer Konstantego, znaczy jeden wiersz, przepraszam, jeden wiersz Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego, do którego mój tata napisał.
Jak w dzień, no światło, światło zgaszę, kurwa. Bez świateł można jechać, proszę bardzo.
E, tak, Śmierć poety.
Kurwa, zorza polarna. Haha. Dobra, włączę światło, nie świruję, kurwa. Taka ciekawostka. Westlandowa. Znowu śmierć poety. Ha, ha, ha. No? Podobało się? Zorza polarna holenderska? Tam dalej w stronę Rotterdamu, tam następna zorza polarna, bo tam ogórki rosną. Ogórki to dopiero trzeba naświetlać, kurwa, żeby rosły tak ładnie. <laughs> No tam kurwa no, całkiem sobie było. Tam by słońce wschodziło, kurwa. <laughs> Nic normal, nic normal. Zaraz mu nitkę przetnie panna Atropos. Dobra, koniec transmisji. Kończymy nadawanie. Ready.